Witaj na naszym portalu ogłoszeniowym. W tym filmiku pokażemy Ci, jak w prosty sposób dodać ogłoszenie na naszą platformę. Po wcześniejszym zalogowaniu klikamy Dodaj ogłoszenie. Następnie wpisujemy lub wybieramy odpowiednią kategorię pojazdu, maszyny, osprzętu lub części zamiennej, którą wystawiamy na sprzedaż. Kolejnym krokiem jest uzupełnienie wszystkich parametrów w każdej rubryce w opisie ogłoszenia. Pamiętaj, im więcej parametrów i szczegółów podasz w swoim ogłoszeniu, tym łatwiej będzie mógł go wyszukać kupujący. Nie zapomnij rozwinąć wszystkich kategorii w danej rubryce, a następnie ich uzupełnić. Kolejnym krokiem jest uzupełnienie opisu w języku polskim. W tym polu należy dodać cechy wyróżniające Twój przedmiot na sprzedaż. Zalecamy również dodać opis co najmniej w jednym języku obcym, np. w języku angielskim. To zdecydowanie zwiększy zainteresowanie potencjalnych klientów, a przede wszystkim podniesie oglądalność ogłoszenia. Po wprowadzeniu opisu uzupełniamy rubrykę z ceną oraz lokalizację. Domyślnie wszyscy użytkownicy portalu mogą zobaczyć Twoje ogłoszenie. Natomiast jeśli chcesz, możesz ograniczyć widoczność Twojego ogłoszenia w niektórych krajach, a nawet kontynentach poprzez ustawienia w geografii emisji ogłoszenia. W tym miejscu należy odznaczyć kontynenty lub kraje, w których nie chcesz, aby ogłoszenie było wyświetlane. Dalej dodajemy zdjęcia oraz filmiki wideo z YouTube. Pamiętaj, im lepsza jakość zdjęć i wideo, tym więcej klientów zainteresuje Twoje ogłoszenie.
W polu Dodaj PDF można dodać dokumentację pojazdu, raporty z przeglądu technicznego lub inne dokumenty, które mogą się przydać kupującemu w podjęciu decyzji o zakupie. Następnie klikamy przycisk Dalej. W tym miejscu sprawdzamy jeszcze raz, czy wszystkie parametry zostały dobrze wprowadzone. Należy pamiętać, że w trakcie trwania emisji ogłoszenia sprzedający może edytować jedynie lokalizację, zdjęcia i cenę. Nie może zmienić żadnych parametrów, żadnych kategorii czy opisu dodatkowego. Aby aktywować ogłoszenie, klikamy przycisk Aktywuj ogłoszenie. W następnym kroku przechodzimy do płatności. W tym miejscu pojawia się informacja odnośnie ceny za ogłoszenie na portalu w danej kategorii oraz okres emisji. Podane ceny są cenami netto. W tym wypadku jest to kwota 99 zł. Poniżej znajduje się pole, w którym możemy wprowadzić dodatkową kwotę do wykorzystania na promowanie lub odświeżanie ogłoszenia. Następnie kwota się sumuje i przechodzimy do opłaty. W tym miejscu wybieramy dogodną dla nas formę płatności. Mamy do wyboru Google Pay, PayU, czyli szybki przelew, tradycyjny przelew bankowy, Visa i Mastercard, czyli płatność kartą, PayPal. Po otrzymaniu płatności ogłoszenie przejdzie moderację, a następnie zostanie aktywowane i będzie widoczne na portalu. Czas aktywacji może potrwać do 24 godzin.